Na każdą premierę polskiej gry czekam z niecierpliwością, zwłaszcza jeśli zapowiedzi są obiecujące.
Since you're more of a visual learner, I'm going to use educational props this time. So pay attention. This is me, Lo Wang.
Podobnie było w przypadku gry Shadow Warrior trzy.
Yeah, it doesn't look exactly like me, but you get the idea.
Dziecko Flying Wild Hog, inspirowane kulturą oraz filozofią Azji, to obietnica rozwałki i humoru, który czasami być może jest zbyt ciężki, ale z pewnością znajdzie swoich fanów.
So here I am after saving the freaking universe from collapse. Egomaniacal sister's dead carcass lies defeated on the ground, and that asshole Scylla is no longer breathing down my neck.
Co tym razem zaserwowali nam twórcy?
Talk
Shadow Warrior trzy to ostra jazda bez trzymanki. Tempo rozwałki gry, w której akcję obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby, jest tak duże, że dość często traciłem orientację w terenie. Lo Wang nie tylko biega, także po ścianach, wykonuje zgrabne uniki, ale również lata nad głowami przeciwników przy pomocy grappling hooka, czyli kotwiczki na linie. Okej, polskie tłumaczenie nie brzmi tak spektakularnie, przyznaję. Wszystko to składa się na niezłą młóckę, której dominującym kolorem jest czerwony od wszelkiej maści płynów i wnętrzności, które przelewają się na ekranie. Nie jest to gra dla dzieciaków, to fakt, również z uwagi na dość mocny język, którym ze światem komunikują się postacie. No ale seria Shadow Warrior nie jest szkółką niedzielną. To gra akcji z elementami zręcznościowymi, w której pędzimy za smokiem, którego główny bohater, jak zawsze przypadkiem, uwolnił. Fabuły nie zamierzam spoilować, natomiast tu pojawia się niedogodność. Akcja jest tak dynamiczna, że ciężko jest jednocześnie śledzić tekst na ekranie oraz uciekać czy rozwalać kolejne hordy wrogów. Dlatego przyda się dość dobra znajomość języka angielskiego, żeby nadążyć. W pewnym momencie odpuściłem sobie czytanie dialogów, tylko oddałem się radości płynącej z eliminacji przeciwników. Co prawda znajomość poprzednich odsłon nie jest wymagana, ale trzecia część jakoś nie stara się wytłumaczyć sympatii lub animozji względem znanych głównemu bohaterowi postaci. Dlatego ktoś nowy w tym świecie może się dość łatwo pogubić. Mimo swej zajefajności, i celowo użyłem tego słowa, Lo Wang nie jest już facetem, którego da się pokochać lub znienawidzić bezgranicznie. Jest po prostu ciut podstarzałym gościem w gaciach, który przegrał życie i teraz próbuje coś tam naprawić. Szkoda potencjału, bo Lo Wang ma zadatki na giereczkowego idola. A tak rzuca sucharami, nucąc bądź co bądź ładne piosenki pod nosem.
Woohoo to me, the last ninja in the world, best friend to the late god of mischief.
Przeciwnicy są dość fajnie zaprojektowani, zwłaszcza pan Harmonika, który od pierwszego wejrzenia zwrócił moją uwagę. Każdy nowy oponent wprowadzany jest odpowiednią animacją. Każdego można również wykończyć specjalnym finisherem. Wówczas stajemy się na chwilę posiadaczami giwery lub na przykład umiejętności zamrażania, która należała do nieszczęśnika i dalej możemy radośnie szyć. Wówczas niczym w Doomie odpala się stosowna cutscenka, która nie pozostawia złudzeń co do naszych uczuć, a właściwie ich braku, względem oponenta. Do dyspozycji mamy katanę oraz spore akcesorium broni palnej. Wrogów częstujemy również ołowiem z pistoletów, strzelby, ale też efektownego bazyliszka. Tutaj ekipa z Flying Wild Hog odrobiła lekcję. Strzela się dość przyjemnie, choć na dłuższą metę robi się nudno. I tutaj dochodzimy do sedna. Shadow Warrior trzy to gra, która dość fajnie się prezentuje na pierwszy rzut oka. Mamy wszystko. Efektowną rozwałkę, spory przekrój oponentów oraz narzędzia masowej zagłady. Tempo gry podkręcone niczym koks na dopalaczach, poziomy, które potrafią miło zaskoczyć. Dodatkowo sporo cutscenek, nawiązania do popkultury Dalekiego Wschodu i... jazgot. To chyba właściwe słowo. Gra jest jazgotliwa. Jest mieszaniną elementów, które tworzą nieco męczący na dłuższą metę i hałaśliwy produkt końcowy. Być może shootery nie są moim ulubionym gatunkiem, ale w Doomie i Doomie Eternal bawiłem się dobrze. Choć i tam na ekranie bywa gęsto. I żeby było jasne, Shadow Warrior trzy nie jest złą grą. W skali punktowej umieściłbym ją gdzieś po środku. Trzeba mieć na nią odpowiedni nastrój. Odpalając tę część, miałem skojarzenia z innym polskim tytułem – Bulletstormem. Tamten, już ponad dziesięcioletni, innowacyjny pod kilkoma względami i mocno niedoceniony tytuł, również serwował młóckę i niewybredne żarty, ale nie silił się na bycie cool w każdej sekundzie. Tak jak w tym gifie.
How do you do, fellow kids?
Myślę, że to nie zagrało mi w najnowszej odsłonie Shadow Warriora. Jeśli czekaliście na powrót Lo Wenga, Shadow Warrior trzy znajdzie się w waszej bibliotece. Jeśli temat był wam dotychczas zupełnie obcy, proponuję zerknąć na poprzednie części, zanim sięgniecie po najnowszą.
Oh, fuck.
Dziękuję za uwagę, Radosław Nałęcz, Polsat Games.